Siemano. Mam dzisiaj zły dzień, bo mam takiego kaca, że wstyd się przyznać. Całą noc padało. Znaczy nie wiem, czy całą noc, ale dokąd pamiętam, to padało. Już zobaczymy, co tam się dzieje. Widać rów pełny po jednym takim dniu opadów. Może trochę beton przeczyściło? Nie bardzo. Ursus uległ awarii. Potrzebuję waszej pomocy. Żeby mi ktoś powiedział mniej więcej, jak to wygląda rozbieranie tego elementu. Zaraz pójdziemy do niego. Ktoś na pewno jest taki, co się zna, co miał do czynienia. To proszę dajcie znać w komentarzu. Kurde, drzwi się otworzyły w nim. Mu, mu. Wczoraj jak stawiałem go, jak kończyłem to, no nie orkę, no ustawianie pługa. Nazywajmy rzeczy po imieniu. Ustawiłem pług, odstawiłem Ursusa i zauważyłem spory wyciek oleju. Spory wyciek oleju, zlokalizowany od razu został ten wyciek. Ale żeby naprawić, to musiałbym wykręcić chłodnicę oleju silnikowego wodną. Zdejmę może kamerę. O tą chłodnicę oleju. Nagrywa? Nagrywa. Paluszkiem pokażę. To, co idzie przewód wody, to jest chłodnica pod filtrami. Oto ta bańka. No i tam cieknie z połączenia z blokiem, nie? Gdzie się ją wkręca. Gdzieś się sączy na tyle, że za dużo, no po prostu kapie cały czas, no. Zaraz oleju nie będzie.
Teraz jest. Ale zaraz nie będzie, bo kapie mocno dosyć. No tak. Tutaj przeszkadza ta rama, ta półrama. Tak mi się wydaje. Nie wiem, czy to wyjdzie w ten sposób właśnie. Jak powiedzcie, jeśli ktoś to demontował, bo muszę to zdjąć, zrobić nową uszczelkę, silikon jakiś i złożyć. No i tak samo będę musiał zdjąć najprawdopodobniej cały ten stojan do filtrów oleju. No i później tak samo uszczelkę nową zarobić, żeby dostać się do tego, no bo tutaj przeszkadza rama, od spodu nie ma dojścia, bo ta puszka właśnie od chłodnicy zabiera całą przestrzeń, aż do ramy, tu się palca nie włoży. Tylko od góry jest dostęp, ale przez filtry teraz nie odkręcę tych śrub, widzę. No to zdejmę filtry, odkręcę te śruby, wyjmę to. No i chodzi o to, jak się to wyjmuje, nie? Czy to łatwo wychodzi, no bo tutaj jest do ramy też bardzo mało. Czy tam coś wchodzi, czy tylko jest po prostu kanał z kanałem się łączy do czoła. I to praktycznie jak odkręcę śruby, to można do góry wyjąć. Jak to jest? Czy ktoś to demontował, czy ktoś ma jakieś pojęcie na ten temat? Jak to najlepiej zdemontować, doszczelnić i skręcić po prostu. Tak, żebym w ciemno nie robił, jak ma ktoś może jakiś dobry pomysł, albo ktoś kiedyś to robił, to dajcie znać. Poza tym wszystko jest ok. Myślę, że tylko jak to doszczelnię, to będzie można sobie śmigać, bo zaraz olej wypierdzieli. I tyle będzie. Poza tym, no coż tu długo już tłumaczyć. Nie można tak robić. Zobaczymy, czy jak on odpali teraz. Chciałem się zobaczyć, bo wczoraj to był przymrozek, wcześniej to był znowu długo stał. Ma problem z odpalaniem, czy nie ma? No ma. Nie wiem, jemu się świec nie da grzać. Nie wiem, czy on w ogóle ma jakieś świece. No trochę nie za dobrze pali. Ale to nie o tym, nie o tym, nie o tym. Dajcie znać, jak z tą chłodnicą oleju jest. Żeby to dobrze, łatwo, sprawnie poszło mi. Jak się ją demontuje najlepiej. Czy jest jakiś sposób na to, czy po prostu rozkręcać i się tam nie pytać. A ja idę karmić bydlęta.
Ale powiem wam, że sam widzę, zauważam, te cielaki ze stodoły ładnie się poprawiły. Naprawdę widać efekt ostatnimi czasy. Czyli coś tam skutkuje. Najgorsze są te najstarsze. Później im młodsze, tym lepiej wszystko idzie. Trochę się... Będę musiał jeszcze im popościelać pewnie przed Wigilią, tak żeby na całe święta starczyło. Ja dopiero stodołę załatwiłem, a już mam kurwa dość, cały mokry jestem. Muszę to wypocić, diabła tego. No nic, jadę teraz na halę. Tam im podgarnąłem siano. Rzucę im wysłodek. Kukurydza się kończy już w tamtym silosie. Trzeba będzie niedługo otwierać silos. I powiem wam, że korci mnie, żeby tą kukurydzę otworzyć. Tą śrutę kiszoną z soją. Już bym chętnie ją zaczął oddawać na wieczór. Pomalutku przyzwyczajać. Przynajmniej na halę. Ja tak myślę, że tylko na halę będę ją skarmiał, tak żeby halę wypchnąć. Stodołę wtedy sobie rzucę. Już będzie dużo lżej. Tutaj bym sobie otworzył tylko końcóweczkę, a tam by się kisiło dalej, nie? Pomału bym ubierał, małymi ilościami, żeby ich przyzwyczaić.
Dobrze poszło na dwie kubki. No, a szyby od razu parują, jak się wjedzie do obory. Sprzedałbym tego busa, jak ktoś chętny. Ona ma 6 ponad metrów pakę, nie? Długą. Z rozrusznikiem coś się stało, że się chyba upalił. Nie wiem co dokładnie, ale rozrusznik siadł. A reszta jest ok. Ubezpieczony oczywiście. Światła wszystkie działają. Hamulce ręczny działa. 3000 chcę za niego. Chyba że bez paki to 2. Kurwa, jak mi się wysypuje. A, miałem nie przeklinać, zapomniałem. 2000 bez paki, 3000 z paką. Dobra, zrobię im rozdanko. Jutro będziemy kolendy śpiewać, nie? Wracając jeszcze do Ursusa, tak się zastanawiam, czy można zrobić dół silnika tylko, w sensie tam zdjąć miskę, wał od spodu i panewki same wymienić, nie? Bo on te ciśnienie ma, no tak 2 pokazuje, 2 do 2 się kręci, nie? O ile można wierzyć czujnikowi i zegarowi, ale chyba tak, bo czemu nie?
No i na wolnych obrotach spada. Prawie, prawie do zera, tam pół. Tylko że on ma znowu bardzo niskie wolne obroty. Nie da się ustawić 1000. Nie, właśnie ma albo 1000, albo 500. Nie ma nic po środku i na 500 chodzi tak, że spada praktycznie do zera prawie, do połówki. No i to jest ciut przymało, tak jakby. Silnik wydaje się zdrowy, w sensie, no wydaje się zdrowy, a ciśnienia nie ma. Ale jest silny, nie? Tutaj jakoś nie czułem, żeby on z obrotów nie dymi. Pompa do pompiarza. No jakby te kurwa panewki tylko zmienić od spodu. Spróbować. Góry bym nie zaczepiał, ewentualnie tylko te zawory poustawiać. No i pompę oddać. Wtryski są nowe, wtryskiwacze. No i są ustawione niby z tą pompą. Tylko że ten pompiarz to taka pizda. To on tutaj coś ma nie tak z tymi falownik jest chyba obrotów spieprzony, bo no nie ma raz, że tych wolnych obrotów takich na tych jałowych odpowiednich, a dwa, on gdzieś tak coś dziwnie reaguje z tą pompą. No i to jeszcze mi dajcie znać, czy można same panewki ruszyć. No i ja bym więcej z silniku nic nie robił. Zostawiłbym go tak. Tylko w sumie tą szybką skrzynię, no. Czyli rozpołowianko. Szybka skrzynia, no jak już będzie rozpołowianko, no to i trzeba i mikropompkę, no tutaj nie ma, zobaczyć tam łożyska sryska. Wsadzić tryb do napędu. Opony chyba kurwa jeszcze o dobre są, nie ma co tutaj kurwa pchać się w koszty, błotniki zmienić. Ewentualnie dach wysoki, żeby to jakiś wygląd miało, ten tłumik co kupiłem założyć. Tylko jak go założyć? Tutaj jest, trzeba było to stąd albo stąd puszczać kolanko do góry. Tutaj jest przyłapane, żeby się trzymało, no bo musi być. Tu upierdzielić, tu upierdzielić. To wspawać tutaj w górę i tu puścić tłumik. Trochę będzie blisko szyby. No ale zawsze lepiej jak tak. Dajcie mi znać z panewkami i dajcie mi znać z tą chłodnicą oleju, nie? Czy tam jakaś rurka idzie, bo jeżeli idzie jakaś rurka, jeżeli to idzie w głąb, to po prostu ja nie będę mógł tego wyjąć przez ramę. Jeżeli to tylko się do czoła, no to w sumie po odkręceniu tych śrub powinno iść do góry, tak? Nigdy tego nie rozbierałem, tak więc się zastanawiam, jak to tam jest. I tyle. Dajcie znać, co o tym sądzicie i czekam na odpowiedzi w komentarzach. Trzymajcie się, niech plon będzie z nami.